Archipelag indonezyjskich wysp to jedna z moich obecnie chyba ulubionych destynacji w Azji Południowo-Wschodniej i jestem bardzo szczęśliwy, że mogę Was dzisiaj na taką podróż zaprosić. No to zaczynamy. W Indonezji na razie byłem tylko raz i już wiem teraz, na tą chwilę, że na pewno będę chciał kiedyś tam wrócić. Tak naprawdę wszystko było fantastyczne. Jedzenie, uśmiechnięci ludzie, bardzo ciekawe lokalne zwyczaje, przyroda, kultura. Co chwila zachwycały mnie wręcz nieziemskie, niesamowite widoki, przepiękna gra świateł, kłębiące się w dolinach chmury, wzburzone fale, malownicze pejzaże i oczywiście ciekawa, wręcz przyciągająca oko, bajeczna architektura. Na każdej wyspie praktycznie inna. Wybór mamy tutaj ogromny. 17 tysięcy wysp archipelagu indonezyjskiego. Indonezja jest więc olbrzymia i bardzo, bardzo różnorodna. Każda z wysp jest jak odrębny kraj z inną kulturą, językiem, kuchnią, ludźmi. Można by tak miesiącami przemierzać ją wzdłuż i wszerz i naprawdę nie udałoby nam się odwiedzić nawet połowy niesamowitych miejsc, jakie ten kraj ma do zaoferowania. Naszą podróż zaczynamy od Jawy, czyli czwartej pod względem wielkości wyspy Indonezji i najbardziej zaludnionej wyspy świata. Na powierzchni mniejszej niż połowa powierzchni Polski mieszka tu ponad 130 milionów ludzi. Wyspa przyciąga przede wszystkim turystów szukających przygody i skłonnych spędzić 13 albo i więcej godzin w autobusie mknącym gdzieś po jawskich bezdrożach, by dotrzeć do miejsc nieskażonych turystyką. Ciwidey to położone wśród wzgórz małe miasteczko na wyspie Jawa. Miasto słynie wśród miejscowych z licznych okolicznych atrakcji, jak gorące źródła, jeziora i m.in. krater Kawah Putih, który położony jest na wysokości 2434 metry nad poziomem morza i znany jest ze znajdującego się w jego wnętrzu dużego kwaśnego jeziora.
W zależności od pory dnia, nasłonecznienia oraz zmieniającego się stężenia siarki przybiera on różne kolory, od zielonego, turkusowego aż po biały. Intensywny zapach siarki sprawiający problemy z oddychaniem oraz całe otoczenie, skały, drzewa, piasek otaczające jezioro, które pokryte są siarkowym osadem, tworzą naprawdę wyjątkowe wrażenie śmiertelnie niebezpiecznego miejsca. Obowiązkowy punkt przed zdobywaniem wulkanów to Karimunjawa, archipelag 27 niewielkich wysepek położonych 100 km na północ od Jawy, tworzących razem Morski Park Narodowy Karimunjawa. Tylko 5 wysepek jest zamieszkałych, za to wszystkie oferują piękne piaszczyste plaże, dżungle, wspaniałe lasy namorzynowe i kilkanaście świetnych miejsc do nurkowania. Tutejsza rafa koralowa mówi się, że jest jedną z lepszych i najbogatszych w podwodne życie w całej Indonezji. Muszę tutaj wspomnieć, że w podróży towarzyszyli mi Mateusz z Andrzejem i razem w trójkę jednogłośnie podjęliśmy decyzję, że nasz odpoczynek na Karimunjawie spędzimy w takim oto domku na palach, na wodzie. Ciche, spokojne i rewelacyjnie malownicze miejsce na leniwy wypoczynek z dala od hałaśliwych kurortów.
Turystów wciąż niewielu, w porównaniu z Bali wręcz ich nie ma. A były za to młode rekiny, z którymi można było nawet popływać. Nasz właściciel trzymał je w takiej oto wodnej zagrodzie. Nasz hostel znajdował się pośrodku morskiej zatoki Wisma Apung i umożliwiał odpoczynek z panoramą dosłownie jak w niejednej reklamie, a na snorkeling wystarczyło jedynie założyć maskę i wyjść przez okno pokoju wprost do krystalicznie czystej wody. Karimunjawa to jedyna w swoim rodzaju wyspa, gdzie wszyscy mieszkańcy się znają, nie ma ruchu na drogach, a wszyscy tubylcy budzą się o 4:00, 5:00 nad ranem, a chodzą spać wraz z tak przepięknymi, malowniczymi zachodami słońca.